And his name was Death. I see you, Rider of Death. You offer so little.
I have an offer in mind.
Kochani, w kolejnym odcinku serii Aldarar Plays Darksiders 2. Kochani, troszkę pograłem tutaj i powiem wam, że naprawdę ciężkie tutaj niektóre zagadki są, ale udało mi się dotrzeć do takiej chyba areny. Tu chyba będzie boss, tak mi się wydaje. I tutaj chciałem tutaj zacząć nagrywanie, żebyście nie przeoczyli czegoś. No właśnie, ten kurczę jest... Wow! To ten koleś, który nas wtedy ścigał, albo w każdym razie był przed nami. No, nie mówcie, że on się podwójny zrobił teraz. Jest go trzech już? Wow. Mnóstwo odskoków. Zobaczcie, że nic nie mówię, ale naprawdę <laughs> trzeba się skupić. Jest ich mnóstwo, ale już chyba koniec. Wow. No, powiem wam, że o, świetnie. Bo zużyłem właśnie jeden. Nie, to nasz kruk. Uff. Obrażenia szybkie, ale mniej obrażeń zadają. O, świetnie. Świetnie, dobra. Z którędy przyszedłem? Stamtąd z dołu. O.
Dobra. Tu jest kulka, tu jest portal. Już taką zagadkę jedną robiłem, czyli po prostu trzeba po prostu tutaj otworzyć ten portal za pomocą Władcy Pustki i znaleźć miejsce, gdzie jest potrzebne moje wsparcie. O, tu są kosy. Straszliwe kosy. Poziom 19, obrażenia kłute są zwiększone. Kurde, trzeba by zobaczyć. Stronica Księgi Umarłych. Właśnie, muszę to sprzedać, kurde. Bo już tam zebrałem chyba drugi rozdział już nawet. A nic z tym nie robię. Tu jest jakaś dźwignia. Dobra. No, interakcjuj. Trzeba pociągnąć. No. Zaraz zobaczymy z tej strony. Wolę pchać niż ciągnąć, bo tak to krzywo jest. Oczywiście jak puszczę, tak, czyli trzeba się rozdzielić. No. O. I tu gdzieś portal, tak? Tu kolejna zagadka z portalem, masakra. Jak ja ich nie lubię. Tych zagadek. Kurde. Gdzie by tutaj... Gdzie ten portal trzeba włączyć? Myślicie, że tu? Wow. Aj! Myślałem, że mam... Myślicie, że tu? Nie. Nie wydaje mi się, że tu. Chociaż może? Tutaj jest, kurde, tylko że... Ciekawa sprawa, ponieważ co? Ponieważ to, że tu go nie widzę z tej strony, chyba że mam zeskoczyć faktycznie gdzieś na dół i z tej strony jakimś pod kątem będę widział tam ten portal, bo naprawdę są te zagadki takie, że trzeba się rozdzielić tutaj, dziabnąć podwójny portal, potem pewnie przeskoczyć gdzieś przez ten portal. Jakieś takie motywy.
Tylko... Czyli tu muszę się rozdzielić, w sensie muszę stanąć na tym, pchnąć to, wtedy będę wewnątrz. Dobra. Czyli to pociągnijmy. No. Jeszcze raz. Właściwie to nie. Właściwie to pchnij. To muszę wyciągnąć chyba. Tylko mnie to kurde nasz ten przeszkadza. Dobra, wiem, o co chodzi. Rozdzielasz duszy. Przede wszystkim tu. Następnie ten wyciągam. No. Mam nadzieję, że to styknie. Potem się rozdzielam. Wchodzę tu. Znowu się rozdzielam. Pociągam to. Tego natomiast wpycham. Nie, nie, nie. O, tu. Ale tylko tu mogę. Nie szkodzi. Ważne, że czy ten portal jest zrobiony. O, widzicie? I tutaj to światło musi przelecieć w tą stronę, ale tam chyba tego nie dziabnę, bo jest... Tak, tam jest niestety nieaktywne to. Dobra. I tu chyba podobnie muszę zrobić. Tu jest jeden portal. Działający już. Dobra. Rozdzielmy się. Tutaj tak. No. No właśnie. Pytanie, czy tam na dół mam zejść faktycznie. Tam jest stronica Księgi Umarłych, więc chyba mogę zejść tędy. Aj.
W tym labiryncie szafarza. No dobra, z labiryntu trzeba będzie jeszcze się chyba dostać raz. Ale wydaje mi się, że tutaj, kochani, muszę wciągnąć wzmocniony portal. A może nie? Bo tu jeżeli obkręcę to, to faktycznie przechodzi, ale z tej strony nie mam jakby tego portalu. W sensie tutaj gdzieś na tych ściankach. To jest ból. Tu mam portal, to faktycznie się zgadza. Pytanie, czy się wzmocnił? Nie. Nie, bo tutaj gdzieś była taka akcja, że można było... On tak wybijał go i chyba... Zastanawiam się, czy tam nie mam... Albo go zostawię. W sensie mam otwarty ten portal. O tamten. I zobaczmy, gdzie teraz się przeniosę. Ups. Czyli musiałem go chyba zrobić jako wzmocniony i tam... A! Nie, ale wiecie, o co chodzi. O kurde. Chodzi o to, żeby ten portal, który jest w środku, był wzmocniony. Wtedy mnie to wybije mocno w dalszą stronę. Tylko pytanie, gdzie on jest. On jest tam. To jest skrzyneczka. Kurde. Chciałbym teraz wyłączyć ten portal, jeżeli można jakoś. Bo źle go zrobiłem. Trzeba było tutaj dziabnąć go jako wzmocniony. O. On powinien tak tutaj mieć takie więcej tych jakby... A! Tam jest kolejny portal. Tak można zrobić. W sensie, że można otworzyć ten portal, który jest dalej. O, widzicie? Taką sytuacją. O, i teraz jest wzmocniony. O. Od co? Tylko, że teraz ten tu otwieramy. Nie, bez sensu.
O! <laughs> Nie, nie, nie. Stój, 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 bo to bez sensu jest. Musiałbym w drugą stronę chyba przelecieć. To teraz zrobiłem lustro. No. Wzmocniony, <laughs> zobaczcie, co się dzieje. Źle zrobiłem. Nie, stój, stój, stój. Dobra. Stój. Dobrze, bo chciałem właśnie wyjść stąd. Zastanowię się i zaraz do tego wrócę. Dobra, kochani, jeszcze raz spróbujemy. Spróbujemy tutaj włączyć, o, portal. Na dole. Tu coś jest. A, bo to święty Ło. Nie święty Ło, tylko święty zwój szafarza. Dobra, ale tamten portal jest chyba włączony już. Tu i tam widać właśnie ten drugi. I ten drugi jest włączony. I z tego, co sobie wymyśliłem, to prawdopodobnie mam się cofnąć, ponieważ to jest ten portal, który jest tam. Nie, to nie ten. No właśnie. I strzelić prawdopodobnie w tamten portal. O. Pyk. I teraz tu jest wewnątrz ta kulka, czyli jeszcze raz muszę cały ten mechanizm od początku zrobić. Ten z przepychaniem. O, tu. Tylko po co? Aha, bo muszę odsunąć... Kurde, nie wiem. Nie jest to takie łatwe, jak się wydaje. O, i o to chodzi, żeby ta kulka była naładowana i rozwaliła to. Z tym, że... Czemu tak się nie dzieje?
Bo chyba popełniłem błąd, wiem gdzie nawet. Tamten portal jest załadowany. Dobra. Bo tutaj powinienem jeszcze raz po prostu przesunąć tę dźwignię tutaj. Ono póki co ją przesuwam. O! A widzicie, no właśnie. Czyli to już się kulka naładowała. I właśnie puszczam to. Naładowywała się ta. I rozwaliło się to. Czyli jeszcze raz, gdyby ktoś miał tutaj problemy. Na początku wiadomo, przepychamy tu. Przełączamy tę dźwignię, żeby załączyć ten portal tu. Fajnie. Żeby ten portal załączyć, który tutaj jest. Załączamy go, puszczamy. Odpalamy ten portal. Wewnątrz widzimy kolejny portal tego portalu. Tutaj. Przytrzymujemy środkowy przycisk myszy. Załączamy go. Wracamy z powrotem do początku. I widzimy tutaj ten portal, co tam jest. Tam, tam, tam. Tamten odpalamy. Wracamy z powrotem tutaj, żeby odpalić no. Tutaj ten portal, żeby przyniosła się energia i koniec. I teraz jest kolejny portal, tu widzę. Może tu coś jest ciekawego innego. To jest kolejna kula. Kula szpiegula. Sprawdzę, czy tutaj nikogo nie ma. O, jest kawałek tego. Artefakt dynastii. I tutaj jest spaczeniowa woda. Więc najprawdopodobniej muszę po prostu załączyć ten portal tu. Żeby ta kula przeciągnęła. Jestem już, no właśnie, przecież tu jest portal. Od co? I światłość odegnała mrok. Tak oto udało nam się przywrócić do stanu pierwotnego tę wodę. Chyba już w całej cytadeli, tak mi się wydaje. Zobaczmy, co się dzieje tam. Tam była skrzyneczka gdzieś. No! Potworku. Tam jest skrzyneczka przecież, kurde, o której zapomniałem. No!
No będę się bawił myślą z nim. Tam jest skrzyneczka, o której zapomniałem, a którą warto przebadać. Cóż to za obuwie? Nagolniki podróżnika, nie, niestety. Dosyć słabe to jest. No. Spokój i cisza ma być. No i dobra, tu mam portal 1. Tam mam portal drugi, dobra. Wszystko jasne. Ops. Cyk. Jestem tu. Mam iść na dół chyba, tak? Chyba tak, tu nic ciekawego nie ma. Idę na dół. I co? I kurde, nic co. Tu są drzwi zamknięte. Pytanie dlaczego? Bo jest dźwignia. I tej dźwigni muszę skorzystać. Tak jest. I tak oto... Halo. Aha. Włączyłem F. I tak oto docieramy do początkowego pomieszczenia, gdzie już wszystkie fontanny tryskają czystą wodą, a nie spaczeniową, czyli można wreszcie przejść w lewo do głównej komnaty, gdzie powinien znajdować się skryba, bo do skryby mieliśmy dojść. Mam nadzieję, że on tutaj gdzieś jest. Artefakt dynastii kolejny. Portal, portal. Jeden, drugi. Kurde, teraz ta zabawa z portalami znowu, no. A. Tamten muszę wzmocnić. No.
Dokładnie. Od co? Dobra. I teraz tu są jakieś portale. Tylko bez sensu troszkę, bo jak mam wejść tam? Chyba żeby wejść z powrotem, tak? Czy ja mogę tamtędy skoczyć? Nie, tam nie wskoczę, więc będę musiał iść nową stroną. Zastanawiam się właśnie, jak to kurde zrobić. Tędy i tam chyba, nie? Tylko żeby wskoczyć tam na górę. No właśnie, o to mi chodziło, że jak wejść na górę tam. Albo tędy. Po prostu najpierw wskoczyć tu. Tam, tam, tam. No, bo zapytowywuję. Czy mogę wskoczyć tędy i raczej tam. No właśnie. Nie. Czyli na bank, nie? No właśnie. No. Ależ to jest wkurzające. A, no tak. Mogę tędy przecież. Chyba żeby... No właśnie. Muszę wyłączyć ten na chwilę. Zobaczmy ten tu. Ten tu, a tamten wzmocnić. Zobaczymy, gdzie mnie wywali. A no właśnie. Wywaliło mnie tu. Czy przejdę tu jakoś? Tam jest co prawda skrzynka, ale nie chce mi się na razie jej otwierać. Bo już mnóstwo czasu zmarnowałem na te zagadki czcze.
Death is near! Face me, Reaper!
A waste of flesh! Kneel before us! You sick, repulsive abomination!
Dobra. I chyba tamten. Bo on musi ten promień tutaj przez ten przeprowadzić, tak mi się wydaje. Tylko kurde, gdzie on tam jest? No, no, no. W moją stronę. Tak jest. No widzisz, grubciu. Wow. Ała.
Where is the key? Mercy Horsemen! Where is it?
Please, I'll tell you everything. It was chaos. Even the most noble among us abandoned his senses and took up his sword. It happened to the Archon. It happened to me.
The Archon.
It was that damn pool. Their use was forbidden for a reason. Whatever vision he saw within rent his mind. The corruption spread from him. He made the city a slaughterhouse while professing his own purity.
Czyli to Archont, kurde.
Eventually, the Archon fled to the Crystal Spire. He took the key with him.
Uuu. Staw czoła Archontowi. Dobra, kochani, ja myślę, że na tym zakończymy ten odcinek i z Archontem zmierzymy się w kolejnym odcinku. I to będzie już chyba wtedy najprawdopodobniej ostatni odcinek serii. Także dzięki póki co za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Aldarar Plays Darksiders 2. Trzymajcie się, kochani, pa pa!